Wczoraj w Skarżysku w Miejskim Centrum Kultury ruszyła filia Autorskiej Szkoły Musicalowej Macieja Pawłowskiego. Autorska Szkoła Musicalowa Macieja Pawłowskiego działa od dwa tysiące siódmego roku. Zajmuje się kształceniem dzieci i młodzieży w zakresie śpiewu, tańca i aktorstwa według autorskiej koncepcji jej założyciela. Jej uczniowie i absolwenci występują niemal na wszystkich scenach teatrów muzycznych w Polsce oraz na małym i dużym ekranie. Setki nagród i wyróżnień dowodzą o skuteczności metody, która oparta jest na nauce przez doświadczenie, czyli kształtowaniu przyszłego artysty sceny muzycznej w czasie prób i pokazów słynnych musicali. Wczoraj miała miejsce uroczysta inauguracja. Uczestników zajęć powitali dyrektor Miejskiego Centrum Kultury Katarzyna Michnowska-Małek, zastępca prezydenta Skarżyska Andrzej Brzeziński i założyciel szkoły Maciej Pawłowski.
Autorska Szkoła Musicalowa istnieje już osiem lat. Do tej pory ostatnio robiliśmy rachunki, ile osób przez nią się przewinęło. Jesteśmy w obliczeniach około przy już ósmej setce, czyli ponad osiemset osób już przewinęło się przez naszą szkołę, która miała filię w, w wielu miastach. Ma stałe aktualnie ma filię w Warszawie, w Krakowie i właśnie świętokrzyski oddział w Skarżysku Kamiennej. Dlaczego tak? Dlatego, że przenieśliśmy kielecką filię i daliśmy jej statut od całego oddziału świętokrzyskiego właśnie do państwa miasta. Dlatego, że bardzo nam się tu spodobały warunki. Zagraliśmy tutaj musical w zeszłym roku Grease osiemnastego maja i tak nam się tu spodobało, że stwierdziliśmy, że wcale nie w Kielcach musi być najlepiej. Zaczęliśmy negocjować i dzięki uprzejmości i dobrej energii władz a miasta i władz tego domu, tego Centrum Kultury udało nam się od września zacząć nową inicjatywę, czyli otworzyć tutaj świętokrzyski oddział Autorskiej Szkoły Musicalowej. Proszę Państwa, ona, czyli ta szkoła, jest e, czymś, co jest moją własną koncepcją nauczania. Skąd się wzięła? Wzięła się stąd, że ja robiąc wiele, wiele dużych musicali, dużych produkcji, zawsze na castingach spotykałem się z tym, że większość ludzi, która przychodziła, była totalnie niezorientowana i nieprzygotowana do tego, żeby móc występować w musicalu.
Pojawił się pomysł przedstawienia tutaj musicalu, zapoznania w ogóle społeczności skarżyskiej z musicalem w postaci Grease Powrót Legendy, gdzie udało nam się też w ekspresowym tempie zorganizować ten musical i, i wydaje mi się, że wszystko to fajnie wypaliło. No i stąd, stąd pomysł i koncepcja na to, żeby i w ogóle udało się namówić Maćka Żeby tą filię autorskiej szkoły musicalowej z Kielc przeniósł do Skarżyska, bo w niczym nie możemy się czuć gorsi, a wręcz powiem szczerze, że w tej chwili zaczynają nam wszyscy zazdrościć, że M C K żyje i ja rozmawiałem ostatnio w Ostrowcu i, i powiedzi-, podziwiają wręcz to, co tutaj się dzieje, że, że w Skarżysku jednak z kulturą nie jest tak źle, że jest wręcz bardzo dobrze i samo to, że ludzie z Kielc zaczną do nas przyjeżdżać, to już o czymś świadczy. I to tyle, jeżeli chodzi o genezę. Ja się cieszę, że, że tak jak powiedziałem wcześniej, że możemy taką instytucję gościć tutaj w M C K-u i myślę, że jest to początek jakiejś dalszej drogi, dalszego rozwoju, rozwoju sceny musicalowej tutaj na terenie województwa świętokrzyskiego, bo plany są dosyć zacne, ale to o tym w perspektywie rozwoju. A cóż, no, Państwu życzę wytrwałości, dzieciaczkom tak samo zresztą, ze względu na to, że wiem, że te zajęcia są naprawdę dosyć intensywne.
Cieszę się bardzo, że ta współpraca z Maćkiem i z jego znakomitym zapleczem, czyli całym zespołem, zespołem pań, jest tak, jest tak znakomita. Rzeczywiście to, co mają tutaj przekazać tej młodzieży, tym dzieciom, będzie to na pewno owocowało w przyszłość. Myślę, że teraz Miejskie Centrum Kultury będzie takim otwartym domem. Tak jak mówiłam, chcę stworzyć taki nowoczesny dom, żeby przychodziła do niego młodzież, dzieci i nie tylko. Również zapraszam rodziców, żeby też przychodzili zobaczyć te występy. Tak jak tutaj Maciek wspominał, będą tutaj wystawiane na naszych deskach, na naszej scenie musicale. Już niedługo będzie wystawiany pod koniec września jeden, a, na, a w okresie wakacyjnym, może przedwakacyjnym będzie wystawiany drugi, na który serdecznie zapraszam.
Zajęcia odbywać się będą w Miejskim Centrum Kultury. Dyrekcja i pracownicy M C K zadbali o remonty sal, w których odbywać się będą zajęcia. Jest duże zainteresowanie uczestniczeniem w zajęciach. Szkoła ma ambitne plany wystawiania musicalów na najwyższym poziomie. Zadbają o to instruktorzy z najwyższej półki. Młodzież jest chętna i zdeterminowana, by się rozwijać, mówi Monika Wójtowicz, która będzie prowadzić zajęcia z dziedziny teatru. Monika Wójtowicz od wielu lat przygotowuje musicale z dziećmi i młodzieżą z terenu Skarżyska. W tym roku postanowiliśmy założyć oddział w naszym mieście. Planujemy przygotowanie i wystawienie premierowych musicalów. Zajęcia będą prowadzone od trzynastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści, dwie godziny tańca, dwie godziny wokalu i dwie godziny teatru. W każdą niedzielę do czerwca. Na zakończenie roku wystawiony będzie musical. Kibicujemy nowej inicjatywie i życzymy powodzenia.